Poszło?
Nie.
Zasrana sprężynka, poważnie, nie? Taka mała rzecz.
Gdzie ten błotnik jebany? Ten błotny błotnik, kurwa. Ten jebany błotnik. Cały czas. Dawaj, dawaj. To. Eee, żarem.
Przejdzie góra?
Przejdzie. Spokojnie, z palcem w dupie.
Troszeczkę się podniosło do góry. Przeciwwaga się zrobiła, ale damy radę. Gąbki podłożone i jest wszystko tak, jak powinno być. Dobra, to lecimy. Powiem wam tak o. Zabieram się, chodzi o to, żeby czarne położyć na nowo. Tam jest specjalna farba, która się po prostu podczas pływania odpada. E, myślałem, że po prostu wystarczy to zeszlifować i pomalować następną, ale co się okazuje, muszę niestety wszystko zerwać. Całe czarne muszę zerwać aż do białego, nowy podkład położyć i wszystko na nowo. Ale hmm, myślałem, że to też będzie, nie będzie trudne. Ale wyszedł następny problem. Muszle. Zaraz, o, tutaj zobaczycie. Są gdzieniegdzie muszle. Nie wiem, czy to widać. O. Są, o, tu widzicie? O. Popatrzcie, to są... One są, o, tu widać lepiej. Tu. Widzicie, muszle zerwane. Czyli tak jak tutaj jest muszla. Nie wiem, czy widać. Zaraz zobaczę. Gdzieś.
O, tak jak tu są muszle. O, tu jest muszla. Cyk. Zobaczcie. No i po zerwaniu tych muszel zostają właśnie takie kółka. No i problem jest taki, że te kółka też nie mogą zostać, bo jak się na to pomaluje, to te kółka później odpadną razem z farbą. Tak więc to wszystko musi być niestety zeskrobane. Tak więc cała łódka czeka mnie skrobania. O, tam jest muszel. Zobaczcie. Tu. Tu. Zobaczcie, ile tu ich jest. O, jest roboty. O, chodziło o... Zobaczcie ile... Zobaczcie, ile tych muszli. O, te wszystkie kółeczka. To wszystko się trzymało, jak muszle się zerwało. No i nie można, trzeba było, nie można było na to pomalować, trzeba było to po prostu wszystko zerwać, trzeba do gołego, bo inaczej farba by odpadała. No niestety taka praca. Ale już zaczyna to nabierać barw i kolorów, jak to się mówi.
Mi się ryj cieszy. A wiecie dlaczego? Bo myślałem, że tu ciemno jak w dupie będzie. Jest druga w nocy, a my lecimy dalej z łódką. Dalej lecimy z łódką. Jest trzecia, druga w nocy. A podkład położony i czas na antyfouling. <laughs> Po jakie ciężary, patrz co tu w ogóle się Łukasz dzieje, nie?
Widziałem.
I jaja jak nic. Gęsty to jak. Gęsty to jak olej.
Glut z nosa, kurwa.
Jakbym des... Godzinę, żeby nie było. Szósta rano.
Z datą, kurwa, wszystko jest.
Szósta rano. Łódka skończona. Żeby nie było, że was okłamujemy, że niby jest wcześnie rano, a to nie, naprawdę jest szósta rano dopiero.
Bo tylko telefon robił takie zdjęcia i filmy, że jest tak jasno.
Wszystko pomalowane, patrzcie jak pięknie. Masakra. Łukasz, no przecież to się w pale nie... A te ciężarki to już jest w ogóle tutaj jazda, te przeciwwaga tego. Wszystko już oklejone. I zaraz, kurde, najlepszy z najlepszych graficiarzy, kurde, zandamowskich w Holandii tutaj już próbę zrobił. Kto wie, co to jest? To niech pisze w komentarzu. A ja się będę domyślał, bo mi to nic nie przypomina. Ojej, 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 ojej. Ojej, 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 ojej. Jak to w ogóle zrobimy w ten wiatr, chłopaki? Co?
Wyłączymy wiatr.
<laughs> Lepszy? Ja umiem na dwie rączki lecieć. I na łódce, a na łódce będzie finish.
Bractwo trzepactwo, kur. Lubię mieć dwa kutasy w łapie. No. Na trzy baty, bo jednego w dupie.
Multi, multi spali.
Klub trzepaczy, jak widzicie.
Pięknie, bez żadnego zacieku, Karol, jesteś najlepszy.
Zamknij.
Pach, pum, zaciek.
Nie no. Co, dobrze lecimy czy nie, Szali?
Pięknie, Karol. No pięknie. Tu jeszcze nie gotowe, a tu już nabiera takich kształtów, wzorów. No cudowne to jest. Ja pierdzielę. No chodź. O, o, patrz, Karol, patrz. Patrz, jak to wygląda. Siema, Natalia. Dzięki, że kurde, dzięki, że opuszczasz nas, kurde, przed oficjalnym zwodowaniem mojej pięknej łajby. Szampana zaraz będziemy o burtę rozbijać.
Tak.
A może nie, bo jeszcze burta się rozwali.
No właśnie, kur...
I wiesz, i będzie zaraz impreza, cały Zaandam będzie się bawił na
Lepiej se oszczędź tego.
To ja wracam, dobra.
zwodowanie.
Gdzie ten szampan?
No, wodujemy, nie poddajemy się.
Wyjmuj Gdzie ten szampan? Halo, wróciłam się.
Nie ma!
Walić ten szampan, halo!
Nie ma, już ucieka, nie ma szampana!
Nie ma już dziura w, dziura w burcie. <laughs> Tak, tak, dobrze jest.
Okej.
I możesz ją prostować już, no, teraz.
To znaczy?
No, że odbij ten, wiesz o co chodzi.
Co?
No, żeby dupa ci naszła na to, nie? No.
Tak, jest głębiej niż wcześniej?
No patrz. Wtedy nie byłeś, nie wjeżdża, nie wjechałeś aż tak.
Nie. Aj! Pierwsze wodowanie się udało. Teraz widzieliście moje pierwsze kręcenie. Gdyby nie Łukasz, to bym nie dał rady, ale co się nie robi dla kolegów, przyjaciół, znajomych i rodziny. Thank you very much! You are the best! <laughs> Ja, ostatnie niedociągnięcie, Łukasz.
Od razu wezmę sznurek, kurwa, i żeby ją tu przeciągnąć potem.
Ta, trzymaj, bo żeby nie uciekł. No to jest naprawdę strzał w dziesiątkę, że podniosłem, kurde, antyfouling o dwa centymetry.
A bardzo dobrze.
Masakra. A miałeś rację, na przodzie można było ciupkę więcej dać.
No bo patrz.
Można było dać ciupkę więcej.
Zaraz zobaczysz, jak kurwa, tylko ja nie chcę.
Połowa roboty skończona. Karol już kurde zrobił pod, podkład, można tak powiedzieć. Kolor, który właśnie pokrył wszystko kolorem, żeby łatwiej było zrobić wzorki. No i z daleka to wygląda w ten oto sposób. No powiem wam, że mi się już podoba. A co dopiero jak wejdą takie same wzorki, które są o tutaj na dole, przyjdą tutaj na górę, to już będzie ogień. Ogień będzie, Karol. Boję się, że... Nie boję się, ja ci powiem teraz te szczupaki niech ma, kurde, z Jachersveldu uważają na mnie, bo jak ja wpłynę na Jachersveld, to one nawet nie będą wiedziały, że płynę. Będzie takie incognito, chłopie, że kurde... Będę wiosłował, to już mnie w ogóle nie usłyszą. Będę jak B dwanaście. Ten taki samolot, którego żadne radary nie wykrywają. Szczupaki mnie nie wykryją i będą ładować wszystkie przynęty moje.
Dokładnie. Obsmaruj się błotem, to cię Predator też nie znajdzie.
Teraz to se Karol może padać, lać i dziać co się chce.
No,
Najważniejsze, że robota skończona. No co, no teraz kozakuję, no ale przed chwilą to mało kurde w portki nie nasrałem, nie? Że będzie padać. Co ci mam powiedzieć? Nie będę oszukiwał. Nie no, efekt końcowy jest naprawdę bomba. A mogłem w sumie na nagrywać zanim dach założyłem, ale już kurde tak żeśmy się bali, że będzie padać. I z tego względu szybko dach założyliśmy. Dlatego nie widać tego tutaj boku, ale generalnie bok o, wygląda tak samo jak o, jak tutaj. Cyk. Słupeczek. O, tak się to prezentuje. Nie no, powiem ci, że masakra. Po miesiącu czasu przerwy naprawdę ten dół z tą górą się spasował. Nie ma to jak zawodowcy. Uuu, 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 Zawodowiec zaraz się wpierdzieli do wody. Ah. No tu jak widać część podłogi już zerwana i odgrzybiona. To wam pokażę, jak wygląda po odgrzybieniu. Nie wiem, czy będzie widać, ale o, powiedzmy, tu już jest zrobione. Tu już jest też zrobione, ale tam jeszcze jest troszeczkę. To jest deska, tam jest z tyłu. A wyglądało, żeby wam pokazać. O, tu wam pokażę, jak wyglądało.
O, zobaczcie, cały ten materiał, ta wykładzina cała zagrzybiała. A to wszystko, patrzcie, jak od dołu brudne, to wszystko ciemne to jest grzyb. Tam, o, ta cała czarna linia to jest wszystko grzyb. Czy tak, o, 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 o. Zobaczcie. Nie ma wody, jest to suche już cały rok, ale no trzeba się wziąć za to, trzeba to odgrzybić, trzeba to wszystko porobić. Tu już jest zrobiony przód, wyczyszczone. Nie wiem, czy widać różnicę. O, tu jest syf. Widać trochę różnicy. Tutaj też troszeczkę, o, wyczyściłem, ale ten klej tak schodzi, jak naprawdę jakby chciała, nie mógł. Ta strona też jest wyczyszczona. Ojejku, ale się tu ruszyć, to masakra. No ale jeszcze, o, tutaj kawałeczek został. O, tu będzie fajnie widać, jak... O! Jak jest wyczyszczone z tego kleju całego. O, tu jeszcze tylko poczyszczę. No i powinno być pięknie, ładnie. Najgorszy to ten klej naprawdę. Tak schodzi, jakby chciała, nie mógł. Zwykłym rozpuszczalnikiem próbowałem, a to schodziło tak ciężko. Wziąłem troszkę nitra, troszkę lepiej, no ale trzeba uważać, żeby nie poliestru nie, prze, nie przejechać, tak więc no coś za coś. Stare deski, stare deski, o, całe popleśniałe, zagrzybiałe. Tu jest ściągnięta e, no ta wykładzina, o, taka jak tutaj, a ona była o tutaj w sumie. Tu była, to jest dół, co był, całe popleśniałe, o, tutaj to samo. No a tu już nowe deseczki, o, się suszą na słoneczku, zaimpregnowane, tak więc tu już nie będzie takich problemów jak z tamtymi, że będzie jakiś grzyb. Nawet jeśli to będą pomalowane, będzie bardzo łatwo do zmycia. I deski będą mogły wrócić.
Time to party. Time to party. Time to party. Let's party.
Deski powycinane, gąbki poprzyklejane. Czas na obicie tego, obicie, no wycięcie i doklejenie tych boków. O, gąbeczki, cyk, pięknie. Strona gąbki, druga strona, cyk. O, zaraz wyrysuję. Wyrysuję na skórze rozmiar, mniej więcej szerokość, oczywiście kilka centymetrów większa, ponieważ trzeba zakładkę zrobić, żeby tutaj, o, tak ona szło, o, cyk. I zaraz będziemy, będziemy oglądać efekt końcowy. Tutaj to samo, stara z przodu, tam gdzie radio, gdzie kierownica, a tak wygląda nowa. O, może tak o dam, o, o, tak o. Stara, nowa i tutaj tak samo stare, nowe. Patrzcie, jak ładnie wyszło. Sam jestem zadowolony. No tutaj, o, tu mi, o widzicie, tu mi się troszkę zagięło. No ale, no trudno się mówi, aż tak w sumie nie widać. No to już wyszło idealnie, nie widać niczego. O, pięknie, rogi ładnie pozawijane, pozaginane. A, normalnie masakra. Powiem wam. Zaczęło kropić, więc trzeba było daszek przyłożyć, ale malowanie jest skończone. Tak to się prezentuje po nabłyszczeniu, ponieważ tapicerka jest pomalowana na połysk, jak to się mówi. O. No i tak by wyglądał efekt końcowy. No w sumie prawie efekt końcowy, ponieważ jeszcze siedzenia zostały do obicia, a tak poza całą resztą wszystko jest skończone. Tapicerka przednia, skrzyneczka już pomalowana. Zostanie jeszcze radio tylko do wsadzenia. E, mamy tył, podłoga. A, to też już wymieniłem na chudsze z tych dziesięciu centymetrów na, to jest chyba cztery centymetry, jest dużo lepsze do siedzenia. Tak więc jak na razie plan cały wyszedł tak jak powinien. Projekt, kurde, wykonany, mogę powiedzieć. Że tak powiem. A może stanę gdzieś tu z góry. Będzie o lepiej widać. No i tak by się to wszystko <clears throat> Zapowiadało, wyglądało. Co tu w sumie jeszcze zostało? No poza tymi siedzeniami w sumie nic poza siedzeniami chyba nie zostało. Aha, troszkę przy elektryce chcę pogrzebać, ale to już są takie po prostu moje, moje własne, jakby to powiedzieć, takie wymysły. Chcę zrzucić sobie o dookoła tutaj światła L E D, że jak w nocy włączę sobie, że mógł tutaj sobie porobić wszystko, ale to już takie końcóweczki małe. Ale w sumie sumą summarum tak wygląda efekt końcowy. Podłoga, ładnie wszystko z gumy, tak jak widzieliście, poczyszczone wszystko. Cyk, deseczki porobione, o, ładne, zaimpregnowane. Ach, normalnie. Nic, tylko pływać i się cieszyć. A, wygięło się. A, poprawimy, już będzie idealnie. O, teraz jest ok. <laughs> No.